Witam wszystkich, zdecydowałam się e, zacząć nagrywać wideo w języku polskim również na moim obecnym kanale na YouTubie. E, dzisiaj chciałam przedstawić e, krótkie, e, krótki filmik, e, jak ćwiczyć absy w domu bez użycia jakiejkolwiek, bez użycia jakiegokolwiek equipmentu. Przedstawię Wam cztery proste ćwiczenia i dokładnie powiem, w jakich odstępach czasowych je wykonywać, ile setów, ile repsów i absy gwarantowane. Pierwsze ćwiczenie, które przedstawię na ćwiczenia absów, są ab crunches. Pewnie wcześniej gdzieś widzieliście. Są różne sposoby wykonywania ab crunches. Pierwszym sposobem jest, jeśli nie macie zbyt dużo siły, jest lekkie zgięcie, unoszenie i ściskanie. Jeśli macie już więcej siły, możecie po prostu wykonywać pełen ruch, aż można powiedzieć do dotknięcia łokciami kolan. Wykonywamy, wykonujemy tych e, repsów dwanaście przy tym ćwiczeniu i przejdziemy do kolejnego. Trzy. Najważniejsze jest też, żeby nie zapomnieć oddychać. To jest pierwsze ćwiczenie, ab crunches. E, przejdziemy teraz e, trzydzieści sekund przerwy po tym ćwiczeniu i przejdziemy następnie do kolejnego. E, czyli to był pierwszy, e, pierwsze ćwiczenie. Stworzymy tak zwany circuit training, e, czyli stworzymy cztery ćwiczenia. Po każdym ćwiczeniu będzie około trzydzieści Sekund do minuty przerwy. Przechodzimy do kolejnego i tak cztery razy. Ja nad przy tym wideo pokażę Wam pierwszy cały set i tak będziecie powtarzać cztery razy ten set. Czyli kolejne ćwiczenie są reverse crunches, czyli kładziemy się znowu na plecach. Możecie czegoś się trzymać, żeby było Wam łatwiej. E, ja osobiście e, już e, jakby jeśli progresujecie, już nie musicie się niczego trzymać, możecie ręce unieść nad sobą, robicie e, kolana i e, nogi w kącie dziewięćdziesięciu stopni i następnie unosicie je. Wracamy do prostych nóg, znowu i unosicie z powrotem. Najłatwiej jest, jeśli czegoś się trzymacie, może przedstawię, mam paraletki, więc trzymacie się, więc macie większą kontrolę nad utrzymywaniem większego stopu na górze i wykonujemy dwanaście powtórzeń tego ćwiczenia.
So wouldn't even recognize or who put me in
Też nie zapominajcie, żeby oddychać.
I wouldn't even recognize. Time has been so cruel. I couldn't blame me.
Możecie lekki stop zrobić u góry, około dwóch sekund i z powrotem wracamy do prostych nóg. Jeśli jest to trudne, możecie je opuścić na ziemię. Jeśli jest łatwe, trzymamy, żeby dalej spinać brzuch. I ostatni rep tego ćwiczenia, czyli wykonaliśmy dwanaście repsów tego ćwiczenia, czyli jest to drugie ćwiczenie. Reverse crunches. Będę Wam mówiła angielskie nazwy, ze względu na to, że w Anglii jestem dosyć długo, a jeśli wpiszecie reverse crunches na Google czy jakiejkolwiek wyszukiwarce, pokaże Wam się też to ćwiczenie. Więc e, odpoczynek e, kilkudziesięciu sekund. E, najważniejsze jest, żeby zwracać uwagę na technikę, łatwiej sobie trzymając też jakiś e, rzecz, czy cokolwiek położyć, by trzymać to, żeby bardziej kontrolować wykonywanie tego ćwiczenia e, w poprawnej formie. E, kolejne ćwiczenie, będziemy pracować e, boki brzucha. E, jest to dosyć... E, przedstawiam oczywiście podstawowe ćwiczenia e, w, w tym filmiku. Boki brzucha, ustawiamy nogi ponownie na macie, kładziemy się na plecach i nagle tutaj wykonujemy ruchy boczne. Staramy się trzymać To jest około dwóch sekund stop przy tym, żeby dalej spinać. Nie kładziemy się całkowicie na macie. Należy podnieść lekko barki, żeby dalej spinać brzuch i było to napięcie stałe i też oczywiście oddychać.
The reflection of my face, so wouldn't even recognize
Wykonujemy oczywiście dwanaście powtórzeń lub też więcej, ze względu na to, że robimy dwie strony tego ćwiczenia, więc wykonamy wszystkich, przy każdym ćwiczeniu dwanaście repsów.
time has been so cruel. I could have blamed me, but I blame you.
Chyba już jest nawet więcej. Więc jak wykonujecie to po, pod rząd każde ćwiczenie, w pewnym momencie yy, po, poczujecie spinanie się brzucha, też lekki ból, to nic się dzieje niewłaściwego, po prostu mięśnie brzucha, to znaczy, że mięśnie brzucha pracują. Eee, kilkadziesiąt sekund odpoczynku. Jeśli chcecie, żeby był workout bardziej intensywny, robicie mniejsze oczywiście przerwy. I ostatnie ćwiczenie w tym circuit training zrobimy podnoszenie prostych nóg. Dla niektórych oczywiście to ćwiczenie ostatnie może być e, niewygodne ze względu na to, pokażę Wam oczywiście. Możecie oczywiście trzymać, to jest najle-, najprościej na początku trzymać jakiegoś, jakąś rzecz, żeby po prostu to ćwiczenie wykonywać i było, żeby było dla Was łatwiej. Trzymujecie, trzymacie jakąś rzecz nad sobą, cokolwiek, czy położyć jakąś butelkę, czy cokolwiek, żeby było łatwiej. Unosicie proste nogi. Na początku to będzie ciężkie dla Was, więc zauważycie, że nogi lekko będą się zginać. Możecie po prostu najlepiej, żeby zwracać uwagę, żeby nogi były proste, ponieważ wtedy najmocniej pracują Wam mięśnie brzucha. Nawet możecie wykonywać lekki ruch, czy na początku nawet utrzymywać je, zginać, odpocząć i znowu utrzymywać. I potem nagle ten ruch będzie ciut łatwiejszy ze względu na to, że musicie rozciągnąć tutaj mięśnie, żeby ten ruch wykonać. Wykonamy tego ćwiczenia dwanaście e, rep-, e, powtórzeń. Czyli proste nogi nad ziemią i trzymamy też dwie sekundy. Też nie zapominajcie o oddychaniu.
The reflection of my face, so wouldn't even recognize or
Jeszcze trzy powtórzenia, czyli jak widzicie, proste nogi.
I wouldn't even recognize time has been so cruel.
Trzymanie też nad ziemią. Dosyć to jest ciężkie, jeśli się mówi w tym samym czasie.
I could have blamed me, but I blame you.
Ach.
I ostatnie.
You
Yeah! Tak, to podsumowując, to był tak zwany circuit training, czyli pierwsze ćwiczenie ab crunches, drugie ćwiczenie reverse crunches, czyli podnoszenie, trzecie boki brzucha i czwarte podnoszenie prostych nóg. Są to cztery ćwiczenia, które wykonujecie w krótkim odstępie czasowym. Przerwy możecie wykonać około trzydziestu sekund pomiędzy każdym ćwiczeniem. Czyli pierwszy set jednego ćwiczenia dwanaście repsów, trzydzieści sekund, drugie ćwiczenie dwanaście powtórzeń, trzydzieści sekund, trzecie, czwarte. I tak ten circuit training powtarzamy cztery razy. Gwarantuję Wam, że kolejnego dnia po e, tym wykonaniu tych ćwiczeń będziecie mieć ból w mięśniach brzucha. Osobiście sama wykonuję to ćwiczenie. E, są to podstawowe ćwiczenia e, dla osób, które zaczynają dopiero swoją przygodę z fitnessem. No i oczywiście polecam je osobiście, ponieważ ja dosyć już długo ćwiczę, e, około cztery pięć, lat, e, więc w razie jakichkolwiek pytań oczywiście możecie pisać poniżej tego wideo i oczywiście dawać mi propozycje, co chcecie obejrzeć kolejnym razem.